Cześć, to vlog numer trzy przeze mnie zrobiony.
Wędki pokręć trochę. No.
Jak już mówiłem, powiem wam, kto to jest pan Bill. Kiedyś mieszkaliśmy na East Morrow Road i ogólnie nikogo tam nie znaliśmy. A, a jeszcze przed tym mieszkaliśmy u naszego wujka, który już tam wcześniej mieszkał w Anglii. Ale jak to mój tata po powiedział, to był bardzo duży błąd. Więc kamerujemy te wędki. Jak widzicie, pusto. No i potem się przeprowadziliśmy do East Morrow Road. I tam pierwszego dnia jakiś starszy pan zapukał do naszych drzwi. My myśleliśmy, że ten pan yy, myślał, że na niego auto tam zaparkowaliśmy i musimy przestawić. Ale pan z pudełkiem słodyczy przyszedł i nas przywitał. I właśnie do teraz, mimo że już rok nie, ma, nie mieszkamy koło niego, półtora, prawie dwa, nie mieszkamy już koło niego, raz albo dwa razy tygodniowo widzimy go.
Półtora, prawie dwa.
Raz albo do niego idziemy, albo on do nas. I normalnie w niedzielę czy tam w sobotę idziemy z nim do restauracji, bo jest taka super restauracja, bardzo tania. No i zawsze jak pan przychodzi, oczywiście daje nam furę słodyczy.
Dzisiaj przyjedzie.
I dzisiaj przyjedzie też na ryby.
Zostaw baterii trochę na potem, nie?
Mhm. Aha, pokażę wam jeszcze ten sprzęt oczywiście. Tutaj mamy jako um, więcej karmy, ale chyba trochę jest inna ta karma.
Powiedz teraz Watałowi, no takie woreczki dzisiaj będzie, rozpuszczają.
Taka karma, a taka czarna. Mój tata łowi takie specjalne woreczki w wodzie. Słuchajcie, że wam pokazuję. Tata bierze takie woreczki.
Pipa way.
Piwo way. Tata bierze, ta... gdzie jest takie coś specjalne? Nieważne. Tata bierze taki patyczek specjalny i wbija to. Tata to, to do wody rzuca. No i co? Wy myślicie teraz, co z tego, że to wrzuca do wody? Ble, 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 jak i tak cały czas będzie tam stało, żadna ryba nie zje folii. Ale źle myślicie. To jest taka folia, która po minucie w wodzie, a nie minucie, pół minucie się rozpuszcza. Mój tata sam ją robił. No i nadal rzuca.
I przehaczył kuma zanętę.